Warsaw Shore wzywa. Premiera nowego sezonu w niedzielę o dwudziestej trzeciej. Tylko w M T V.
I know I used to be crazy. I know I used to be.
Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Super oferty na piwa. Na przykład do soboty piwo Żubr jasne pełne w puszce pięćset mililitrów. Tylko dwa trzydzieści dziewięć za puszkę przy zakupie trzech sześciopaków. I to dobry powód, by iść do Biedronki.
Świat należy do ciebie. Spraw, by był nadzwyczajny. W nowym Lexusie L B X każda chwila staje się wyjątkowa. Nowy Lexus L B X jest dostępny już od stu trzydziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Zapraszamy na dni otwarte i jazdy testowe.
Myślałam, że nigdy nie rzucę palenia. Ale w końcu kupiłam Desmoxan. Wystarczyło jedno opakowanie. Wreszcie jestem wolnym człowiekiem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nawet nie wiesz, jak wielu z nas dotyka nietrzymanie moczu. Pewność i dyskrecję dają nam wkładki i bielizna chłonna Seni dla mężczyzn. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Seni dla mężczyzn. Pewnie.
Czy to nowy Opel Corsa?
Yes.
Czy daje frajdę z jazdy?
Czy wygląda dobrze w zwolnionym tempie?
Czy ma adaptacyjne reflektory pikselowe IntelliLux L E D?
Naprawdę?
Yes. Of course.
Nowy Opel Corsa w wersji elektrycznej, hybrydowej lub benzynowej. Poznaj go u dealera lub na opel kropka p l.
Z pustego to i Salomon nie naleje. A w Żabce kto pustą butelkę oddaje, ten rabat na piwo dostaje.
Poeta.
Jacek wie, że kto butelkę oddaje, dostaje kaucji aż pięćdziesiąt groszy ekorabatu na kolejne piwo. Piwowarka za dwa trzydzieści przy jednoczesnym zakupie i zwrocie trzech. Żabka, uwolnij swój czas.
Przedstawiamy kawowe nowości od Eduscho. Wszystkie chcą trafić do kubków smakowych Polaków. Wyśmienite kawy Eduscho już tu są. Spróbuj wszystkich. Jest sprawa. Nowa kawa.
I love it when people say that something's impossible. I see that as a challenge.
Fajnie było z tatą?
Pewnie.
Rozstawiliście namiot?
Pewnie.
A ognisko było?
Pewnie.
Bawiliście się?
Pewnie.
Smacznie się spało?
Pewnie. A pojedziemy też w następny weekend.
Pewnie.
Nowy Tiguan. Pewny w każdej podróży.
Volkswagen.
Świetnie! Jeszcze raz tak samo. Piękny uśmiech, Marcelina.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli. Zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby.
Take one, pour it out, it's not worth crying about the things you can't erase. Left my living fast somewhere in the past and took another road.